Błogosławiony bądź polski kapłanie, błogosławione Twe posługiwanie, błogosławiona Twa czarna sutanna i brewiarz, i stuła, i krzyż, i różaniec. Błogosławiony bądź polski kapłanie, Jezusa Chrystusa naśladowanie, świętego, chromego, niedoskonałego Kościoła Pańskiego życie i trwanie. Błogosławiony bądź polski kapłanie, Jezusa Chrystusa przepowiadanie, w porę i nie w porę, w porę i nie w porę, w porę i nie w porę, niech nie ustanie. Błogosławiony bądź polski kapłanie, brewiarz, sutanna i krzyż i różaniec, Maryja Panna i jutrznia poranna, i zorza zaranna, i Pan Jezus. Amen. Błogosławiony bądź polski kapłanie, nastawaj, nawracaj głośnie przerwanie, leż krzyżem, leż krzyżem, krzyżem napominaj, a karku nie zginaj, nie zginaj, amen. Błogosławiony bądź polski kapłanie, Jezusa Chrystusa umiłowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny wieki wieków. Amen.